Łazienka z tynkiem gipsowym, choć pokażę Ci jak przygotowałem tutaj podłoże wiedząc, że będzie płytka 30 na 60 i wanna. W pierwszej kolejności zabrałem się za szlifowanie tynku w celu pozbycia się mleczka gipsowego, używając do tego celu żyrapy z siatką gratacji 40. Bloczki gipsowe również przeszlifowałem po to by je oczyścić, do tego celu jednak polecam użyć tarczy garnkowej. Po tym zabiegu zmierzyłem wilgotność tynku pamiętając o tym, że nie może przekraczać ją na 1%. Następnie aplikacja gruntu wodnego, tynk gipsowy w zagruntowałem metodą mokre na mokre. A na broczki wystarczała cienka warstwa gruntu. No i kolejny pomiar wilgotności. Po to by upewnić się, że woda z gruntu w 100% odparowała, a tych utrzymuje parametry wilgotnościowe sprzed jego aplikacji. Po wyrównaniu chłodności podłoża przyszedł czas na kolejny etap, czyli naniesienie gruntu szczepnego. Potem jak grunt szczepny wysyłkł, w strefach mokrych przystąpiłem do wklejania taśm uszczelniających i mankietów do oczek hydraulicznych. Folię wpłynie naniosłem w dwóch warstwach. Pierwszą zaaplikowałem pędzlem, natomiast drugą poleciałem z wałka. I takim oto sposobem mogę zabierać się za płyteczki. Na razie cześć!